Historia na szóstkę, Polska pierwszych Piastów, klasa piąta, powtórka przed sprawdzianem. Co przypomnijmy? Najważniejsze wiadomości o plemionach słowiańskich na ziemiach polskich, jak powstało rycerstwo, daty, postacie, pojęcia, przyczyny i skutki wydarzeń. Zaczynamy od Słowian. Słowianie w Europie. Kiedy na południu Europy upadło Cesarstwo Rzymskie w IV-VI wieku naszej ery, na północno-wschodnich terenach przemieszczały się wielkie grupy ludności. Proces ten nazywany jest Wielką Wędrówką Ludów. Na jej skutek środkowa część Europy opustoszała, mieszkające tam plemiona powędrowały na zachód. W V-VIII wieku tereny wschodniej, środkowej i południowej Europy, w tym ziemię współczesnej Polski, zasiedlone zostały przez Słowian, którzy byli podzieleni na liczne mniejsze plemiona, które używały podobnego języka, miały podobne zwyczaje, obrzędy i wierzenia. Osiedlali się głównie na obszarach nizinnych w pobliżu rzek i jezior, mieszkali w niewielkich osadach skupiających po kilka, kilkanaście zbudowanych z drewna ziemianek, niekiedy otoczonych wałem obronnym. Zajmowali się rolnictwem, rybołówstwem i łowiectwem, znali różne rzemiosła, np. garncarstwo i kowalstwo. W razie potrzeby stawali się walecznymi wojownikami, na ich uzbrojenie składały się włócznie, łuki i drewniane tarcze. Na mapie widzimy też plemiona słowiańskie, Słowianie zachodni, wschodni oraz Słowianie południowi. Pomiędzy plemionami słowiańskimi dochodziło do rywalizacji, silniejsze plemiona narzucały swoją władzę pozostałym, w ten sposób powstawały pierwsze państwa słowiańskie. Około 830 roku naszej ery na Morawach, dzisiejsze Czechy, powstało państwo wielkomorawskie, w IX wieku zaczęło się powiększać, w jego skład weszły m.in. ziemie współczesnej Słowacji. Rościsław jako władca państwa zwrócił się do cesarza bizantyjskiego o przysłanie misjonarzy. Chciał, aby mieszkańcy państwa przyjęli chrześcijaństwo. Z misją chrystianizacyjną udali się dwaj zakonnicy z Konstantynopola, Cyryl i Metody. Misjonarze nauczali i odprawiali nabożeństwa w języku słowiańskim, przetłumaczyli także Biblię. Cyryl stworzył specjalny alfabet słowiański oparty na alfabecie greckim, cyrylicę. Na początku X wieku państwo wielkomorawskie upadło na skutek walk wewnętrznych i najazdu koczowniczych Węgrów, którzy opanowali tereny nad środkowym Dunajem i założyli tam swoje państwo. W X wieku na obszarze zamieszkiwanym przez Słowian, to jest Słowiańszczyzna, powstały nowe państwa. W zachodniej części powstało państwo czeskie, na wschodzie Ruś Kijowska, na południu Europy Serbia i Chorwacja. Słowianie na ziemiach polskich. Do X wieku większość ziem Polski pokrywały lasy i puszcze, zamieszkiwały je liczne plemiona słowiańskie, które wycinając i wypalając lasy, zdobywały ziemię pod uprawę. Plemiona słowiańskie to Wieleci, Pomorzanie, Wolinianie, Polanie, Mazowszanie, Dziadoszanie, Bobrzanie, Ślężanie, Opolanie, Gołęszyce, Wiślanie i Lędzianie.
Silne plemiona podporządkowywały sobie te słabsze. Już w drugiej połowie IX wieku na obszarach wokół Krakowa i Wiślicy powstało państwo Wiślan, które nie przetrwało jednak długo. Zamieszkujący okolice Gniezna Polanie dzięki sukcesom w podbojach podporządkowali sobie większość plemion żyjących na obszarze dzisiejszej Polski. W X wieku stworzyli silne państwo. Słowianie wierzyli w wielu bogów i czcili głównie siły przyrody. Większość obrzędów ku czci swoich bóstw Słowianie odprawiali w miejscach postrzeganych przez nich za święte. Były to na przykład szczyty gór, gaje, źródła i pieczary. Grody. Grody i podgrodzie. Za panowania pierwszych Piastów funkcje książęcych grodów pełniły m.in. Poznań i Ostrów Lednicki. Jednym z głównych grodów piastowskich było Gniezno, które leżało na wzgórzu otoczonym jeziorami i strumieniami. Dzięki temu gród miał zapewnioną idealną ochronę przed najazdami wrogich wojsk. Gród stanowił osadę warowną otoczoną wałem obronnym, najczęściej drewnianym lub ziemno-drewnianym. Wał obronny chronił gród przed wrogimi atakami. Wjazdu do grodu strzegły bramy wjazdowe z wieżami obronnymi. W głównej części grodu mieściła się siedziba zarządcy, księcia. W tej części grodu budowano także kościoły, które jako budowle z kamienia pełniły także funkcje obronne. Do grodu często przylegały podgrodzia, które posiadały własny wał obronny i bramę. Zamieszkiwali je głównie kupcy i rzemieślnicy. Społeczeństwo. Społeczeństwo w czasach Piastów. Książę ustanawiał prawa w państwie, był głównym sędzią i wodzem wojsk, wraz ze swym dworem objeżdżał państwo, aby doglądać jego spraw. Wojowie strzegli bezpieczeństwa państwa i ludności, dbali o przestrzeganie prawa książęcego. Kupcy sprzedawali swoje towary podczas targów odbywających się na podgrodziu. W handlu używali m.in. wag, aby dokładnie odmierzyć ilość sprzedawanego towaru. Rzemieślnicy wytwarzali naczynia, odzież, ozdoby i broń. Ich warsztat znajdował się najczęściej na podgrodziu. Chłopi mieszkali w pobliżu grodu, zajmowali się uprawą ziemi i hodowlą zwierząt, byli najliczniejszą grupą poddanych pierwszych Piastów. Obowiązki mieszkańców państwa. W czasach pierwszych Piastów państwo traktowane było jako własność księcia, książęcy poddani zobowiązani byli do posłuszeństwa i przestrzegania prawa książęcego. Mieszkańcy musieli płacić daniny i świadczyć posługi, to jest wykonywać usługi na rzecz dworu, dostarczać np. konkretne towary. Zobowiązani byli do goszczenia władcy i jego orszaku w czasie podróży po państwie. Musieli stawiać się do pracy przy naprawie umocnień i pełnienia służby wartowniczej. Aby zaspokoić zapotrzebowanie dworu na przedmioty codziennego użytku, żywność i broń, tworzono osady służebne. Zamieszkująca je ludność była zobowiązana do wykonywania specjalnych zleceń na polecenie dworu. Władca utrzymywał porządek w państwie dzięki drużynie wojów, która w razie potrzeby stanowiła główną siłę zbrojną. Rycerstwo.
Jak narodziło się polskie rycerstwo? W czasach Mieszka I i Bolesława Chrobrego główną siłę zbrojną państwa stanowiła drużyna książęca. Tworzący ją wojowie byli utrzymywani przez księcia. Władca płacił za wyposażenie wojowników, finansował również wychowanie ich dzieci. System ten uległ zmianie po kryzysie w czasach Mieszka II. W państwie odbudowanym przez Kazimierza Odnowiciela książęcy skarbiec był zrujnowany. Władcy nie było już stać na utrzymywanie licznej drużyny wojowników. Książę zaczął więc nadawać wojownikom ziemię. Zamieszkująca je ludność podlegała już wówczas właścicielowi ziemi. Obdarowany musiał we własnym zakresie zorganizować sobie uzbrojenie i na wezwanie władcy stawić się wraz z oddziałem zbrojnych. Tak powstało rycerstwo, grupa właścicieli ziemskich pełniąca służbę wojskową. Polskie słowo rycerz pochodzi od niemieckiego Ritter, oznaczającego jeźdźca. Dzięki kolejnym nadaniom ziemi powstały wielkie majątki rodów rycerskich. Najpotężniejszych właścicieli określano mianem możnowładców. Daty. 966. Przyjęcie chrztu przez Mieszka I, symboliczny chrzest Polski. 968. Utworzenie na ziemiach polskich pierwszego biskupstwa w Poznaniu z biskupstwem Jordanem na czele. 972. Wyprawa niemieckiego margrabiego Hodona na ziemię polskie. W bitwie pod Cedynią nad Odrą Niemcy zostali całkowicie rozbici. 992. Przejęcie władzy w Polsce przez syna Mieszka I, Bolesława Chrobrego. 997. Wyprawa misyjna czeskiego duchownego biskupa Wojciecha, której celem było nawrócenie na chrześcijaństwo pogańskich plemion Prusów. 1000. Zjazd gnieźnieński z pielgrzymką do grobu świętego Wojciecha w Gnieźnie przybył Otton III, cesarz rzymski i król niemiecki. Bolesław Chrobry przyjął cesarza uroczyście. Na zjeździe gnieźnieńskim ogłoszono decyzję papieża o utworzeniu arcybiskupstwa w Gnieźnie oraz podległych mu biskupstw w Krakowie, Wrocławiu i Kołobrzegu. W czasie zjazdu gnieźnieńskiego Otton III podarował polskiemu księciu kopię włóczni świętego Maurycego i gwóźdź z Krzyża Pańskiego. W zamian otrzymał ramię świętego Wojciecha, czyli relikwie. 1002. Zajęcie przez Bolesława Chrobrego wschodnich ziem niemieckich, Milska i Łużyc. 1003. Wyprawa Bolesława Chrobrego do Czech, podbój Pragi, stolicy Czech, przyjęcie tytułu księcia czeskiego. 1018. Wyprawa Bolesława Chrobrego na Ruś, zajęcie Kijowa, przyłączenie do Polski Grodów Czerwieńskich. 1025. Koronacja królewska Bolesława Chrobrego, śmierć władcy. W tym samym roku 1025. Koronacja królewska Mieszka II, syna Bolesława Chrobrego. 1031. Połączony najazd Rusi i Niemiec, utrata Milska, Łużyc i Grodów Czerwieńskich. 1034. Śmierć Mieszka II. Po jego śmierci pogłębił się zamęt w kraju. Doszło do buntu możnych oraz zrywu ludności, której zamiarem było przywrócenie pogaństwa. Od Polski oderwało się Mazowsze oraz Pomorze Gdańskie.
1038 najazd Czechów na Polskę, spustoszenie Wielkopolski, zniszczenie Poznania i Gniezna, z którego skradziono relikwie świętego Wojciecha, przyłączenie do czeskiego państwa Śląska. W następstwie najazdu państwo oraz organizacja kościelna na ziemiach polskich przestały praktycznie istnieć. 1039. Powrót do Polski syna Mieszka II Kazimierza na czele 500 ciężko zbrojnych wojów niemieckich, opanowanie Wielkopolski i Małopolski. 1076 koronacja królewska Bolesława Śmiałego, syna Kazimierza Odnowiciela. 1079 ucieczka Bolesława Śmiałego na Węgry. 1102 śmierć Władysława Hermana. 1109 najazd wojsk niemieckich i czeskich na Polskę. Najazd udało się zatrzymać dzięki bohaterskiej postawie obrońców grodów w Głogowie, Wrocławiu i Bytomiu. 1111 porozumienie między synami Władysława Hermana, Bolesławem Krzywoustym i Zbigniewem, powrót Zbigniewa do Polski. 1138 śmierć Bolesława Krzywoustego, początek rozbicia dzielnicowego na mocy jego testamentu. Postacie. Cyryl i Metody. Bizantyjscy misjonarze, którzy prowadzili w IX wieku misje chrystianizacyjne, m.in. na ziemiach zamieszkanych przez Słowian, w tym w państwie wielkomorawskim, twórcy rytu słowiańskiego, święci kościołów katolickiego i prawosławnego, nazywani apostołami Słowian. Mieszko I, pierwszy historyczny władca Polski, władca plemiona Polan z X wieku. Dobrawa, czeska księżniczka, córka księcia czeskiego Bolesława Srogiego, żona Mieszka I, matka Bolesława Chrobrego. Bolesław Chrobry. Syn Mieszka I i Dobrawy, od 992 roku władca Polski, zaszczytny przydomek Chrobry, a więc waleczny, nadano mu po śmierci w uznaniu zdobyczy terytorialnych. Dokonania Bolesława Chrobrego to udzielenie wsparcia biskupowi Wojciechowi w jego wyprawie misyjnej, wykup jego ciała i zorganizowanie pochówku w Gnieźnie, przyjęcie w 1000 roku cesarza rzymskiego i króla niemieckiego Ottona III, to jest zjazd gnieźnieński, podboje terytorialne, tutaj wschodnie ziemie niemieckie, Milsko i Łużyce, najechanie terytorium Czech, zdobycie Pragi, przyjęcie tytułu księcia czeskiego, wyprawa na Ruś, zdobycie Kijowa i przyłączenie do Polski Grodów Czerwieńskich. W 1025 roku Bolesław Chrobry został koronowany na pierwszego króla Polski, w tym samym roku zmarł. Biskup Wojciech. Biskup Wojciech, właściwie Wojciech Sławnikowic, także Adalbert z Pragi, był biskupem Pragi w latach 982-996. W czasie sprawowania urzędu chciał zrealizować trzy cele: zwalczyć wielożeństwo, promować celibat duchownych i zlikwidować handel niewolnikami. Był skromnym człowiekiem, w czasie piastowania godności biskupiej prowadził życie zakonnika. W 966 roku Otton III poradził biskupowi, aby udał się z misją chrystianizacyjną do Prus. W 997 roku wsparcia w wyprawie udzielił mu książę Bolesław Chrobry. W czasie misji Wojciech został zamordowany przez Prusów, jego ciało jako męczennika Chrobry wykupił na wagę złota i pochował w Gnieźnie.
Wkrótce po swojej śmierci Wojciech został uznany przez papieża za świętego. Mieszko II. Młodszy syn Bolesława Chrobrego, koronowany na króla Polski w 1025 roku, zmuszony przez brata Bezpryma do opuszczenia kraju. Po zamordowaniu Bezpryma odzyskał władzę w Polsce, nie zdołał jednak odzyskać korony królewskiej, musiał uznać zwierzchnictwo cesarza. Bezprym, starszy brat Mieszka II, przejął władzę po najeździe z 1031 roku, zmusił Mieszka II do ucieczki z kraju, zrezygnował z koronacji i odesłał insygnia królewskie cesarzowi. Kazimierz Odnowiciel. Syn Mieszka II, w następstwie kryzysu po śmierci ojca opuścił polskie ziemię i udał się do Niemiec. W 1039 roku uzyskał od cesarza pomoc zbrojną i powrócił do kraju, opanowując Wielkopolskę i Małopolskę. Kraków zaczął wówczas odgrywać rolę stolicy państwa. W następnych latach Kazimierz odzyskał Mazowsze i Pomorze Gdańskie, odebrał też Czechom Śląsk. Książę stłumił bunty ludności, przywrócił na ziemiach polskich chrześcijaństwo, odbudował polskie biskupstwa, wznosił nowe kościoły. Choć nie zdołał odzyskać korony królewskiej, w dziejach Polski zapisał się jako władca, który odbudował państwo polskie po kryzysie, stąd też przydomek Odnowiciel. Bolesław Śmiały. Najstarszy syn Kazimierza Odnowiciela dążył do umocnienia pozycji państwa polskiego oraz uniezależnienia się od sąsiadów. Podejmował wiele wypraw wojennych, walczył z Czechami, odzyskał od Rusi Grody Czerwieńskie. W sporze cesarza Henryka IV i papieża Grzegorza VII poparł papieża. W 1076 roku za jego zgodą został koronowany na króla Polski, przywrócił także arcybiskupstwo w Gnieźnie. Przeciwko władcy wybuchł bunt wspierany przez krakowskiego biskupa Stanisława. Możnowładcom przeszkadzała silna władza królewska. Bolesław stłumił bunt, biskup Stanisław został skazany na śmierć. Egzekucja biskupa jednak spowodowała oburzenie. W 1079 roku Bolesław Śmiały został zmuszony do ucieczki z kraju na Węgry, gdzie też zmarł. Władysław Herman. Młodszy brat Bolesława Śmiałego przejął władzę po jego ucieczce. Władca był mniej ambitny od poprzednika, nie starał się o odzyskanie korony królewskiej. W okresie jego rządów silną pozycję w państwie uzyskał jego palatyn Sieciech, który wykorzystując nieudolność władcy, w rzeczywistości sprawował rządy. Pozycja Sieciecha wzbudzała zazdrość synów księcia Bolesława Krzywoustego i Zbigniewa, którzy sprzymierzyli się, pokonując wojska Palatyna i wygnali go z kraju. Synowie Hermana zmusili go do podziału Polski. Zbigniew otrzymał Wielkopolskę i Kujawy, Bolesław Małopolskę i Śląsk. Władysław Herman zachował dla siebie Mazowsze, zmarł w 1102 roku. Bolesław Krzywousty. Syn Władysława Hermana, po wygnaniu Sieciecha otrzymał Małopolskę i Śląsk. Po śmierci Władysława Hermana prowadził walkę ze swoim przyrodnim bratem Zbigniewem o panowanie nad całym krajem, zmuszając go do opuszczenia kraju. W 1109 roku cesarz Henryk V udzielił wsparcia Zbigniewowi i najechał polskie ziemie. W 1111 roku zawarto porozumienie między braćmi. Zbigniew powrócił do kraju, został jednak na polecenie Bolesława pojmany i oślepiony, tym samym Krzywousty został jedynym władcą Polski.
Bolesławowi udało się odzyskać Pomorze Gdańskie i Zachodnie, na jego polecenie prowadzono tam także misje chrystianizacyjne. Władca miał kilku synów, aby uchronić kraj przed wojną domową po swojej śmierci ogłosił statut zwany Testamentem Bolesława Krzywoustego, w którym podzielił kraj między swoich synów. Pojęcia. Kurhan, rodzaj mogiły w formie kopca o kształcie stożkowatym lub zbliżonym do półkulistego, z elementami drewnianymi, drewniano-kamiennymi lub kamiennymi, w którym znajduje się komora grobowa z pochówkiem szkieletowym lub ciałopalnym. Biskupin, osada wiąże się z kręgiem kulturowym kultury łużyckiej, trwającym od środkowej epoki brązu od około XIV wieku przed naszą erą po wczesną epokę żelaza, czyli do około V wieku przed naszą erą. Gród założono na podmokłej wyspie na jeziorze Biskupińskim, obecnie jest to półwysep, o kształcie zbliżonym do owalu. Ocenia się, że gród biskupiński był zasiedlany przez 150 lat, na terenie osady znajdowało się około 106 domostw. Osada otoczona była skrzynkowym wałem drewniano-ziemnym o długości około 640 metrów i szerokości 3 metrów. Plemię, grupa rodów wywodzących się od wspólnego przodka, zamieszkujących jeden obszar i połączonych wspólnymi związkami społecznymi oraz ekonomicznymi. Plemię ma świadomość bliskiego pokrewieństwa, posługuje się tym samym językiem lub dialektem i jest połączone wyznawaniem tego samego kultu religijnego. Wielka wędrówka ludów to okres migracji plemion barbarzyńskich, w szczególności Hunów i Germanów, na terytoria Cesarstwa Rzymskiego i sąsiednie, u schyłku starożytności w początkach średniowiecza, to jest od IV do VI wieku. Słowianie. Grupa ludów w obrębie ludów indoeuropejskich posługujących się językami słowiańskimi w V-VIII wieku osiedlili się we wschodniej, środkowej i południowej części Europy. Polanie, plemię słowiańskie zamieszkujące okolice Gniezna, dzięki sukcesom w podbojach podporządkowali sobie większość plemion żyjących na obszarze dzisiejszej Polski. Postrzyżyny w kulturze dawnych Słowian to obrzęd polegający na rytualnym obcięciu włosów dziecku płci męskiej, zazwyczaj kończącemu 7 lat, połączone z nadaniem imienia. Kosopleciny w kulturze dawnych Słowian obrzęd polegający na rytualnym zapleceniu warkocza dziecku płci żeńskiej, zazwyczaj kończącemu od 7 do 12 lat, połączone z nadaniem imienia. Poganin dla chrześcijanina, wyznawca religii niechrześcijańskiej, szczególnie politeistycznej. Margrabia w średniowieczu to zwierzchnik prowincji przygranicznej, marchi. Dagome Judex to dokument powstały około 991 roku. Książę Mieszko I występuje w tym dokumencie pod imieniem Dagome, oddaje w nim swoje państwo pod opiekę papieską. Dokument jest najstarszym opisem granic Polski. Insygnia królewskie to oznaka władzy królewskiej, korona, berło oraz jabłko królewskie. Palatyn, tudzież wojewoda, w średniowiecznej Polsce najwyższy urzędnik państwowy zastępujący władcę w sprawach dotyczących sądownictwa i wojskowości.
Bracia przyrodni to bracia, którzy mają wspólne jedno z rodziców. Testament to dokument, w którym dana osoba rozporządza swoim majątkiem na wypadek śmierci. Seniorat to zasada, w myśl której dobra, np. ziemię, dziedziczy zawsze najstarszy z rodu. Testament Bolesława Krzywoustego to statut, w którym Bolesław Krzywousty podzielił Polskę na dzielnice pomiędzy swoich synów. Testament ustanawiał zasadę senioratu. Najstarszy książę z rodu Piastów, zwany seniorem, miał sprawować władzę zwierzchnią nad pozostałymi juniorami. Senior miał prawo wypowiadania wojny, reprezentowania państwa za granicą i bicia własnej monety. Wbrew założeniom Krzywoustego testament i podział kraju nie uchroniły Polski przed bratobójczą wojną domową. Posługi to usługi na rzecz dworu książęcego, na przykład dostarczanie konkretnych towarów. Osady służebne to osady tworzone, aby zaspokoić potrzeby dworu książęcego na przedmioty codziennego użytku, np. broni i żywności. Zamieszkująca je ludność miała obowiązek wykonywania specjalnych prac na zlecenie dworu. Drużyna to wojowie, których obowiązkiem była obrona państwa i ludności. Dbali oni, aby poddani przestrzegali prawa książęcego. W razie wojny drużyna stanowiła główną siłę zbrojną. Prawo książęce to w średniowieczu uprawnienia księcia do stanowienia prawa i jego egzekwowania oraz nakładania na ludność określonych obowiązków dotyczących wykonywania prac na rzecz władcy i płacenia danin. Na mapie widzimy Polskę za panowania Mieszka I. Na kolejnej mapie Polskę w czasie rozbicia dzielnicowego. Przyczyna, wydarzenie, skutek. Mieszko I przyjmuje chrzest, 966 rok. Przyczyna: dążenie Mieszka I do zawarcia sojuszu z Czechami i rozbicia ich przymierza z wrogimi państwu Polan plemionami Wieletów, chęć wzmocnienia pozycji Polski oraz władcy w Europie. Skutek: rozwój kultury na ziemiach polskich, tutaj piśmiennictwo, sztuka, architektura, wzrost znaczenia polskiego władcy, początek kształtowania się poczucia wspólnoty wśród mieszkańców państwa Mieszka I. Zjazd gnieźnieński, rok tysięczny. Przyczyna: chęć Ottona III odbycia pielgrzymki do grobu świętego Wojciecha, dążenie cesarza do zjednoczenia Europy, skutek powstania arcybiskupstwa w Gnieźnie, wzrost znaczenia państwa polskiego w Europie. Kryzys Królestwa Polskiego na początku XI wieku. Przyczyna: najazd niemiecki i ruski w 1031 roku, bunty ludności odrzucającej chrześcijaństwo, najazd czeski na Wielkopolskę w 1038 roku. Skutek: utrata korony przez władców Polski, spadek znaczenia Polski w Europie, utrata części terytorium państwa, podporządkowanie polskich władców cesarstwu. Dziękuję za uwagę i powodzenia na sprawdzianie.